Witamy w drugiej części naszej serii o technologii wojskowej. Dzisiaj poznacie kolejne dwanaście wyrażeń, które są kluczowe dla zrozumienia nowoczesnego pola walki. Zaczynamy!
Transport aircraft. The transport aircraft carried supplies.
Samolot transportowy. Samolot transportowy przenosił zaopatrzenie.
Frigate. The frigate escorted the convoy.
Fregata. Fregata eskortowała konwój.
Hull. The ship's hull was damaged.
Kadłub. Kadłub statku został uszkodzony.
Tracks. The tank's tracks allow it to move on any terrain.
Gąsienice. Gąsienice czołgu pozwalają mu poruszać się po każdym terenie.
Turret. The turret of the tank rotated to aim at the target.
Wieżyczka. Wieżyczka czołgu obróciła się, aby wycelować w cel.
Beret. Soldiers wear berets as part of their uniform.
Beret. Żołnierze noszą beret jako część munduru.
Helmet. The soldier put on his helmet before the mission.
Hełm. Żołnierz założył hełm przed misją.
Mortar. They used a mortar to provide artillery support.
Moździerz. Użyli moździerza do udzielenia wsparcia artyleryjskiego.
Armored Personnel Carrier A P C. The A P C carried troops to the front lines.
Transporter opancerzony. Transporter opancerzony przewiózł oddziały na linię frontu.
Anti-tank weapon. They used an anti-tank weapon to destroy enemy tanks.
Broń przeciwczołgowa. Użyli broni przeciwczołgowej, aby zniszczyć czołgi wroga.
Combat drone. The combat drone struck the enemy base with precision.
Dron bojowy. Dron bojowy precyzyjnie zaatakował bazę wroga.
Main gun. The main gun fired at the enemy positions.
Działo główne. Działo główne ostrzelało pozycję wroga. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej fascynującej podróży przez świat zaawansowanej technologii wojskowej. Mamy nadzieję, że film okazał się dla Was informacyjny i inspirujący. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostawić komentarz z Waszymi przemyśleniami lub pytaniami. Jeżeli uważacie, że te informacje mogą zainteresować Waszych znajomych, koniecznie podzielcie się tym filmem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.